Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do czternastego odcinka z serii Oj tak, w to się grało. Moi drodzy, w tym odcinku na tapetę bierzemy grę Ragdoll Masters i chciałbym o tym tytule troszeczkę coś opowiedzieć, ponieważ zdaję sobie sprawę, że z pewnością większość z Was nie kojarzy tego tytułu, ponieważ nie jest to jakiś mega popularny tytuł. Nie był w sumie kiedyś, nie jest teraz. Więc na czym ta gierka polega? Otóż, moi drodzy, śmigamy po ekranie takimi ala szmacianymi lalkami i za pomocą właśnie ragdolla y, staramy się uderzać w przeciwnika, aby go po prostu zwyciężyć i zniszczyć. Tak więc tak pokrótce ten tytuł wy- wygląda. Cały, cały tutaj, mm, cała rozgrywka, jak zresztą sam tytuł wskazuje, polega właśnie na ragdollu. Trzeba tak się odpowiednio ustaw- ustawiać, tak się odpowiednio wyślizgiwać spod ciosu przeciwnika, żeby po prostu wygrać. No i też samemu atakować, na tym ta gra polega. Chciałem wam powiedzieć najpierw, moi drodzy, genezę, jak tą grę udało mi się zdobyć, czy też ją zapoznać. Otóż, moi drodzy, były to ferie, nie wiem, który to był rok, ale albo byłem w szóstej podstawówce, nie, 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 nie. To już była pierwsza gimnazjum, yy, były ferie, no i tutaj siedzę z sąsiadami, wbiję do niej na chatę, no i tak szukamy gierki jakiejś tam przeglądarkowej chociażby, w którą można byłoby pograć, bo autentycznie nie było w co grać, zamułka straszna. No ile można z klocków Lego budować, to już zresztą był, była końcówka etapu mm, budowania z Lego, więc tym bardziej nie było to nic fajnego już dla nas. No i dobra, no szukamy tych tam gierek, szukamy, szukamy i trafiliśmy na stronę nie tyle co z torrentami, ym, tylko na stronę, na której można pobierać demówki. No i moi drodzy, traf, szczęśliwy traf, chciał, że trafiliśmy na grę Ragdoll Masters. I moi drodzy, nic już nie było takie same, ponieważ ta gra ma tryb versus, czyli mogliśmy po prostu we dwóch na jednym kompie sobie śmigać. Więc graliśmy turnieje, wszystko, bajery, po prostu dwa tygodnie było grania właściwie w samego Ragdolla. No i jeszcze pod koniec ferii pomyślałem sobie, że fajnie byłoby tą gierkę zainstalować, zainstalować na świetlicy. Tylko że na świetlicy była troszeczkę bieda z, z internetem, więc postanowiłem sobie tą gierkę najpierw zgrać, nagrać właściwie na płytę. Tak, moi drodzy, kiedyś nagrywało się na płytę, ponieważ pendrive'y co prawda już były, ale były to zbyt drogie zabawki, żeby po prostu się w to bawić. Tak więc płytka kosztowała złotóweczkę około, więc kupiłem płytkę, cyk, cyk.
Yy, zgrałem sobie ten Ragdoll Masters na, yy, na kompy, właściwie na kompy, zgrałem sobie na płytę, no i cyk, yy, po feriach na świetlicę. Yy, oczywiście cała magia tego tytułu polegała tak samo jak magia gier typu Deluxe Ski Jump. Polegała na tym, że gra miała śmieszne wymagania sprzętowe, a była miodna, jeśli chodzi o rozgrywkę. Tylko że na świetlicy nie było fajnej i miłej pani Jagody, tylko to obrzydliwe babsko, które po prostu było tak ohydne i tak mocno respektowało regulamin, który jasno mówił, że nie wolno instalować własnego oprogramowania na sprzętach tutaj szkoły. Ale oczywiście babsko jej musiało do kibelka czy na kawę sobie wyjść. No i wykorzystując moment, w którym babsko musiało wyjść na kawę, czy też do kibelka, udało mi się ten tytuł zainstalować na kompach na świetlicy. No i y, gierka chwyciła. Naprawdę tytuł zaczęła, zaczęła się zagrywać cała szkoła, najpierw cała moja klasa, później cała szkoła, więc <laughs> naprawdę fame się zgadzał. Ale oczywiście babsko, wredne, wstrętne, yy, zauważyło w końcu, że yy, tytuł wlazł na, na kompy, że przedtem go nie było, na tyle kumata jeszcze była. I teraz, moi drodzy, wielki hałas, bo obczajcie to, co ona zauważyła, że na przedramionach yy, po pewnym czasie walki tych, tych, tych postaci, tych szmacianych lalek, pojawiają się takie czerwone paski i ona uznała, że to jest krew i takich krwawych gier nie wolno tutaj na komputerze instalować całkowicie. No i wielkie dochodzenie. Kto to zainstalował? Kto się tutaj poważył na złamanie regulaminu? Kto tam taki mądry? Ech, ja z racji tego, że jak powiedziałem A, potrafiłem powiedzieć B, przyznałem się. Poszedłem do niej, proszę pani, to ja zainstalowałem. Ta wstaje, cyk mnie za ucho, no i do gabinetu dyrektorki. Dyrektorka zaraz ci da naganę, wywalimy cię ze szkoły, prokurator się tobą zajmie. Czujecie to? Do dwunastoletniego czy też trzynastoletniego dzieciaka wyjeżdża z prokuratorem, nie? Autentycznie. Ja taki skiśnięty, no bo wiadomo, yy, młodziak byłem, to wiadomo, łatwo było mnie zastraszyć, ale no nie tak całkiem łatwo. I cyk do dyrektorki. No i ta zaczyna ględzić, ta ze świetlicy. Pani dyrektor, on instaluje jakieś krwawe gry, bla bla bla, co on tam robi, Depra- deprawuje młodzież, bla bla bla, on jest jakiś taki wywrotowiec, trzeba go wywalić ze szkoły. A pani dyrektor, spokojnie proszę pani. Pani mnie zaprowadzi na świetlicę i tego młodzieńca i zaraz zweryfikujemy, nie? Bo dyrektorka była mm, surowa, ale konkretna. No i cyk, na świetlicę poszliśmy, usadziły mnie przed kompem, no włącz tą grę. No to włączyłem, nie? Włączyłem, tam troszeczkę rundek tam ograłem. Dyrektorka tak patrzy, patrzy i tak taki, taka dziwna chmura przeszła jej przez twarz. Najpierw patrzy trochę na mnie, później na tą ze świetlicy, znowu na mnie, znowu, znowu na tą babę ze świetlicy. I do tej baby ze świetlicy tak, proszę tutaj poczekać, a ja mm, ciebie, młody człowieku, proszę do gabinetu.
Yy, siedzę w tym gabinecie, taki już no, dosyć mocno skiśnięty i ona do mnie tak. To ty zainstalowałeś tą grę? Ja mówię tak. A wiesz, że nie wolno instalować y, swojego oprogramowania na komputerach? Wiem. Za to powinieneś dostać naganę. No, wiem. I ona mówi do mnie tak, ale z racji tego, że pani ze świetlicy narobiła hałas o tak niewinną grę, daruję ci tym razem. Ale na drugi raz, żebyś o tym pamiętał, żeby nie instalować swojego oprogramowania. Teraz możesz iść na świetlicę i, i tyle. Taka to była repremenda, więc obczajcie. Baba ze świetlicy narobiła hałasu, a dyrektorka była tak kumata i pewnie dlatego była dyrektorką, że po prostu no nie zrobiła hałasu, bo nie było o co, tak? Czyli zobaczcie, tamta nadgorliwa baba chciała, po prostu mnie straszyła prokuratorem, chciała mnie ze szkoły wywalić, a dyrektorka nie dała mi nawet nagany słownej, nie było nic, po prostu tylko mi zwróciła uwagę, że mam nie instalować swojego oprogramowania i tyle, chłopcze, idź do domu. Czujecie to? I to jest właśnie, to jest właśnie magia, że niektórzy są nadgorliwi i chcą się na siłę wykazać, a wychodzą później na głupków, nie? Jezu, później jakie ja plany snułem, ja chciałem tam jakieś, nie wiem, środki przeczyszczające dawać do kawy, ale odpuściłem sobie. No bo z głupim się nie wygra, tak? Nawet nie wiem, czy ona do tej pory nie, nie pracuje w tej świetlicy na gimnazjum. No tam niech sobie pracuje, szkoda mi tych dzieciaków, ale no masakra jakaś, nie? Tak więc to, to była taka historia, yy, nie z kolegami, nie z kimśkolwiek innym, tylko z tą babą ze, ze świetlicy, taka no dosyć gruba. Yy, tak więc no, no nieciekawie to wyszło z jej strony, ale szacuneczek dla pani dyrektor. Ona chyba w gimnazjum, znaczy już gimnazjum nie ma, ale ona chyba do tej pory jest dyrektorką, więc też pozdrawiam i propsuję. Tak więc w przypadku tej dyrektorki właściwy człowiek na właściwym miejscu i w przypadku tej baby na świetlicy właściwy człowiek na właściwym miejscu. Nie, ona powinna przed szkołą liście grabić ze swoją aparycją, ze swoim podejściem do życia, ze swoim podejściem do młodzieży przede wszystkim. <laughs> Tak więc takie to wspomnienia, moi drodzy, z, z tym tytułem, że no czasami nie warto rozprowadzać po prostu gier <laughs> na komputerach szkolnych. No i chyba, moi drodzy, tym akcentem mogę sobie ten materiał zakończyć. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!